W Rosji doszło do kolejnego zamachu terrorystycznego. Walki w Dagestanie trwały przez wiele godzin i zakończyły się śmiercią aż kilkunastu osób. W starciach z zamachowcami zginęli policjanci, cywile oraz duchowni. Na terenie Derbentu i Machaczkały grupa uzbrojonych mężczyzn napadła na dwie synagogi, dwie prawosławne świątynie, a nawet na posterunek policji. Z oficjalnego komunikatu Ministerstwa Spraw Wewnętrznych Rosji wynika, że sprawcy rozpoczęli atak w godzinach popołudniowych, gdy podpalili dwie świątynie. Do mediów społecznościowych trafiły nagrania, na których można zobaczyć kłęby dymu nad lokalnym miejscem kultu. Możemy też usłyszeć strzały oddawane z broni palnej. Walki z terrorystami trwały do późnych godzin wieczornych. Sprawa była na tyle poważna, że konieczne było uruchomienie reżimu operacji antyterrorystycznej. Jak podaje rosyjska agencja Interfax, w wyniku zdarzenia zginęło aż piętnastu funkcjonariuszy policji. Nie żyje także kilku cywilów. Co więcej, komunikat wydał też rosyjski Kościół Prawosławny. Duchowni przekazali, że jeden z popów został brutalnie zamordowany. Według nieoficjalnych ustaleń lokalnych mediów poderżnięto mu gardło. Z kolei do szpitali trafiło kolejnych szesnaście osób. Z ustaleń Narodowego Komitetu Antyterrorystycznego zaś wynika, że w trakcie walk zastrzelono sześciu napastników. Komunikat już po zakończeniu walk wydał amerykański Instytut Studiów nad Wojną. Eksperci zauważyli, że rośnie napięcie między władzami Rosji a mniejszością muzułmańską. Co więcej, zasugerowali, że państwo islamskie zyskało w Dagestanie cenną bazę rekrutacyjną. Jak wskazali, za atakami najprawdopodobniej stoi oddział państwa islamskiego działający na terenie Kaukazu Północnego, czyli Wilajet Kaukaski. Władze rosyjskie podejmowały od marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku próbę przeprowadzenia słabej operacji antyterrorystycznej na Kaukazie Północnym, aby walczyć z rosnącymi wpływami państwa islamskiego i Wilajetu Kaukaskiego, ale w dużej mierze ograniczyły swoją reakcję do bezpodstawnego obwiniania Ukrainy i NATO za atak na Crocus City Hall, przekazali. Coraz bardziej napięte stosunki Rosji z mniejszością muzułmańską, zwłaszcza na Kaukazie, prawdopodobnie w dalszym ciągu będą zapewniać Wilajetowi Kaukaskiemu i innym grupom ekstremistycznym cenną bazę rekrutacyjną, dodali.